Siemaneczko, ja jestem Danixa. Dzisiaj zagramy se na nowych mapkach właśnie z nowego sezonu i po prostu zobaczymy, jak to tutaj jest. No na razie widzimy, że tutaj strefę dali, tą nową, nie? I te nowe bloczki. Ale najpierw przeczytajmy, co tu pisze, bo jeszcze tego nie czytałem. Pokonaj drużynę przeciwną w nokaucie w systemie Best of 3, ale uważaj. Pokonani zadymiarze nie biorą już udziału w danej rundzie. Po jakimś czasie na planszę zacznie wydzierać się trująca mgła, więc się śpiesz. Mecz zwycięża dwóch rund. Okej, czyli ten napis został zaktualizowany, bo tu pisze o trującej mgle. Więc otóż, na przykład zobaczymy, czy na takim gem grabie to pisze. Ty, tak nie pisze, a na zadymie też nie. Ale w ogóle knockout kiedyś był tutaj, kiedy Champions, nie? A teraz jest tu. Nie wiem dlaczego tak, ale dobra. Więc może Squeaka niech wezmę na tego knockouta, więc go. W ogóle to tło jest mega ładne. No, więc okej. Go. O kurde. Ale ładne to tu wszystko. Jezus, nie, nie. Dobra, dwie osoby zostały zabite już. I ta emotka słodziutka Squeaka. Tu widzimy, jakieś deski są, nie? I tu jest ta strefa. Okej. Okej, ona działa jak działa. Ale czemu ona się nie wydziera, tak jak pisali? Czy to jest błąd po prostu? Czy nie? Bo już zabiliśmy wszystkich. Po prostu rozumiem, a tu, że w ogóle strefa się nie wydziera. Zobaczymy to w kolejnej rundzie. No dobra. Czy jest... Nie, no w ogóle się nie wdziera. To jest tak samo jak kiedyś, nie? Zobaczmy to tu. Weszliśmy tu. Tu też się strefa nie wdziera. Trochę tego nie rozumiem. Dobra. Zginęłem. No dobra, ale zobaczmy, co tutaj jeszcze jest w szczegółach tego, nie? Płotki widać są nowe. Więc spoko.
A tak to tutaj coś. Velokraj. Okej, to jest na tej animacji. Za chwilę wam pokażę animację. Więc okej. Szybko musimy go zabić. Ale w ogóle, co tu pisze na tych deskach? Rad boy, stay in cool. Okej. No dobra, więc zobaczmy, co jest na animacji, bo ja ją oglądałem, ale nie pokazałem wam. Okej, więc jesteśmy już tutaj, nie? Na tej animacji i tutaj zobaczymy se właśnie szczegóły. Jak widzicie, to jest od Supercella animacja, więc zobaczymy, co tu będzie. Okej. Okej. Pierwsze, co widzimy, tutaj trochę przewinę, to mamy wszystkie skiny i to, co jest na tle ładującym Brawla. Właśnie. Jest dosłownie prawie to samo. Więc okej. Puśćmy dalej. Zjeżdżają se. I to jest takie jakby nie podobne, co było na tle, że tam se zjeżdżają. Jessie. Okej. I spadł jej ten. To jest chyba jest ten stary skin plażowa Jessie. I to jest nowy skin Coco Rose'a. I tu wszystkie prawie są nowe, oprócz tej Jessie. I ta Jackie, ona jest fajna. Bus leci. Pamka tu jest. Spike wchodzi. Boom. Okej. Barley jest. Okej, więc okej. Barley wszędzie jest sprzedawcą. Idzie. No dobra. A w ogóle ta trawa jest taka dziwna. Jakby inny świat, ale to w końcu Brawl, nie? Jest okej. I halo? Se tańczy, no ale zobaczmy, co tu jest jeszcze, nie? Jest jakaś wieża zniszczona. I wszystkie rzeczy w ogóle muszę tutaj jakoś lepszą. Zaawansowane. No i 1000 tych, nie, pikseli czy co? O, i teraz ładnie możemy tu sobie zobaczyć wszystko. No i jest ten bus i wszystko zniszczone. I te <laughs> deski, jego Jezus. I weźmy od nowa, bo zobaczyć dokładnie tamtą animację. Okej. O, właśnie to.
Mamy już tu jest Spike. Tu jest ten. Pokażę wam, gdzie wszyscy są, widzowie. Więc okej. Więc okej, tutaj macie wszystkie postacie, które są. Tam jeszcze Spike jest, nie? Którego zapomniałam zaznaczyć. No i tutaj jest jeden bug w tym zdjęciu, że Barley się kąpie tam koło Jessie. A przecież Barley jest sprzedawcą. Tylko nie wiadomo, gdzie jest ten tutaj na obrazku jego kiosk. Więc to jest taki jedyny bug w tej animacji. I możecie zostawić suba i łapkę. No i mogę was pożegnać. Cześć!